Siemanko, siemanko. Kolejne przewody. Tutaj do odzyskania miedzi. Nawet taki przewód pięć razy cztery z dwa metry. Jakby to była linka, ja bym zostawił do indukcji na przykład, do podłączenia indukcji. A to, że to jest drut, kawałek z jakiejś nowej instalacji, bo to jest całkiem, całkiem niedawno to robiłem, pamiętam. I właśnie taką skrzynkę ze ścinkami znalazłem. Ale nie ma, nie ma co otrzymać, trzeba to, trzeba to mieć, odzyskać, yy, bo po prostu zawadza, tak? Zawadza taki materiał. I też pomyślałem sobie o prasie. Prasa, prasując taką miedź yy, w formie kostki, fajnie to wygląda i jest więcej miejsca. <clears throat> Także zastanowię się, jak to najprościej zrobić. I też yy, mam taką prasę hydrauliczną. Na pewno ją jakoś wykorzystam, tylko tu muszę mieć odpowiedni przyrząd, tak żeby wyszła kostka. Ewentualnie walec. Na zasadzie rura w rurze, o tak, takiego tłoka. No i dzisiaj będzie właśnie opowieść o, o sterowaniu maszyn. Będzie właśnie prasa i będzie mm, tokarka karuzelowa, ale zanim wcześniej to, to opowiadanie, to widzę komentarze, które są negatywne pod moim filmem. No wiecie, no nie zawsze, nie zawsze się podoba to, co, to, co opowiadam. Może forma, w jaką przekazuję yy, to, co yy, mnie zastało w pracy, na budowie, yy, przy usuwaniu jakiejś awarii, czy nawet jak miałem praktyki, to też różne rzeczy się zdarzały i zostało to w głowie, tak? Także jednemu się może nie podobać to, co ja przekazuję, bo pod, pod ostatnim filmem nic nie było na temat kradzieży prądu, a że to ludzie kradną, że coś tam źle robią i tak dalej, i tak dalej, tylko forma mojej opowieści, że to się ciągnie jak flaki z olejem. No niestety, no, jeden, jeden, o, jeden opowiada mm, lepiej, drugi gorzej. Jednemu się podoba taki program telewizyjny, drugiemu inny program telewizyjny. Także te takie komentarze nie usuwam. Jeżeli coś jest usuwane, no to yy, przez YouTube'a komentarze wulgarne.
No nie wiem, jak to skomentować. Spróbujcie sobie sami nagrać coś, opowiedzcie, nagrajcie na telefon i sobie to odtwórzcie, jak to wychodzi. To nie jest prosta sztuka. Ja tutaj ileś filmów nagrałem, cały czas dochodzę do tej wprawy przekazania pewnej wiedzy, pewnej informacji, pewnych zdarzeń, które mogą się każdemu przydarzyć. Myślę, że nadal się uczę, tak? A czy ja to dobrze przekazuję, czy źle, to jest, to jest inna kwestia. I to widać też po, po subach, po łapkach do góry. Także tu jest taka prośba do, dla Was, jeśli się podoba, łapkę do góry, jeśli się nie podoba, łapkę na dół. Wiadomo, że to jest pewna, pewna miara tego, jak ktoś nagrywa film. No bo inaczej nie można y, zrobić, y, tylko dając suba lub łapkę w górę. Wtedy, przynajmniej dla mnie, jest to zachęta do nagrywania następnych filmów. Także to a propos takich negatywnych komentarzy. Spróbujcie sami coś nagrać, sami dla siebie, albo otwórzcie kanał na YouTubie. No i to po prostu weryfikuje, tak? To weryfikuje nasze negatywne opinie. Wracając do maszyny. Wtedy jeszcze miałem praktyki chyba w tym zakładzie. Zakład potężny jak na owe czasy, komunistyczny. I y, prasa ileś ton. I ileś ton y, takich maszyn w, y, już później nie widziałem, powiem wam. Tokarka karuzelowa na przykład, która stół miała potężny i na ten stół y, suwnica nakładała odlew. Tu załóżmy jest stół i ten stół się kręcił. Odlew tam ileś ton. Odlew był mocowany na odpowiednich y, łapach i nóż tokarski, załóżmy, niech to będzie nóż tokarski, W ten sposób, jak tutaj będzie z, z, jako ten śrubokręt nóż tokarski, mm, żeby go wymienić, to trzeba było trzech ludzi. No najczęściej posyłali tam mm, uczniów, tak? Idźcie do magazynu po nóż tokarski. Oni tak się między sobą zawsze patrzyli, mm, czy to jest duży element, czy mały. No tokarka, taki nóż do zwykłej tokarki można przewieźć w kieszeni, a tam było trzech ludzi potrzebnych, żeby przynieść ten, ten nóż tokarski. Był mocowany w jednym miejscu i tokarka nie miała dużych obrotów. Tam było chyba dziesięć czy pięć obrotów na minutę. No w każdym razie odlew pięciotonowy załóżmy, czy tam dziesięciotonowy, bardzo wolno się obracał i ten operator w środku, w, obok tej maszyny, to siedział w takiej klatce wyspawanej z drutu, nie wiem, szesnastki, dwudziestki, drut taki żebrowany, bo było widać, że ten materiał nieraz był wyrwany, ta klatka cała, cała pogięta. Wiór z tego też wychodził taki, że nie widziałem więcej takiego wiór, wióra stok, z tokarki, jak był obrabiany ten materiał. Także zrobiło to na mnie wrażenie yy, jako na młodym chłopaku, jeszcze wtedy tam miałem praktyki. I powiem wam, że no była taka sytuacja, że ta tokarka była mm, uszkodzona. Uszkodziła się. Wiadomo, jak maszyna zepsuta, to mm, grupa remontowa, chyba tak się to wtedy nazywało, została wezwana. Mechanik, elektryk, jakiś tam kierownik ich na pewno. No co to się stało, co to się stało? Maszyna musi pracować i koniec. Ale to już był popołudnio, popołudniem, więc yy, kierownik powiedział tak, z tego co słyszałem, prześpijcie się, czy to weekend się zbliżał. No w każdym razie w poniedziałek ta maszyna musi pracować. No i okej, w poniedziałek przyszli. Yy, Do naprawy tej maszyny. Torba narzędziowa, narzędzia. No rozkręcamy, co to się, co to się mogło stać. Yy, oczywiście my jako uczniowie, no to wy się przyglądajcie, nic nie, nie dotykajcie i tak dalej, i tak dalej. Yy, to przynieście, tamto przynieście, tą śrubkę popuśćcie, yy, tą dokręćcie. No w każdym razie tam maszyna yy, karuzelowa i podobnie ta prasa miała, miała sterowanie elektryczne, to znaczy się była szafa, gdzie w tej prasie na przykład, jak otworzyłem tą prasę, no to <clears throat> bardzo dużo styczników, przekaźników, jakieś czasówki, jakiś prosty taki układ elektroniczny i podobnie to wyglądało, tylko że tamta maszyna to ją szybko naprawili, bo tam była kwestia y, uszkodzonych jakichś zderzaków, jakichś takich elementów, które nie pozwoliły uruchomić tej prasy. A tutaj w tym, w tej tokarce była grubsza sprawa. Tokarka nie, ruszy, nie, nie ruszała, zero błędów jakichś, zero jakiejś sygnalizacji, prąd dochodził, koniec, maszyna stoi. No to co? No to na pewno jakaś, no to na pewno coś ze skrzynią biegów, tak? Silnik pracuje. Skrzynia biegów tam była na tej zasadzie, że taka elektryczno-hydrauliczna, można powiedzieć. Czyli te biegi, szybkości obrotu tej, tego, tego stołu były uruchamiane za pomocą przycisku. I tam skrzynia, taki można powiedzieć półautomat, przestawiał to za pomocą, właśnie nie wiem za pomocą czego, czy to był za pomocą silnika, czy za pomocą e, jakichś e, cewek, znaczy elektromagnesów, o w ten sposób, że te tryby odpowiednio nastawiały. W każdym razie to było wszystko sterowane tutaj z pulpitu operatora. Obroty lewe, prawe, no i wszystkie te rzeczy do chłodzenia, do oleju, wszystkie pompy. Także no tak to, tak to pracowało. Tych, tych przycisków było dosyć dużo. Ze trzydzieści można powiedzieć. Tak na moje oko, bo mm, No wiadomo, część była niesprawnych, część, część jakichś wyłamanych. No ale ci fachowcy, no w pierwszej, w pierwszym temacie, no na sto procent skrzynia biegów, trzeba ją rozebrać, zobaczyć, co jest grane i tak dalej, i tak dalej. No i jak to przy skrzyni biegów, to nie taka prosta sprawa. Rozk- odkręcić, mm, zobaczyć, co tam jest, także tego rozkręcania to na pół dnia było. No i co chwilę taki zdenerwowany kierownik przychodzi, no i co, no i co, no i co się stało? No pracuje, nie pracuje, jest dużo roboty na tą maszynę, no to musi pracować, nie? Dzisiaj zrobicie, dzisiaj zrobicie. No a ci już zdenerwowani. No nie wiemy, co jest, szukamy, szukamy, dalej szukamy, no już tam wiadomo, każdy jest, każdy, po prostu nerwowa sytuacja. Nie pamiętam, kto doszedł do tego, że wcale nie chodziło o skrzynię biegów. Zaczęli sprawdzać przewody. Przewody w porządku. Skrzynia biegów rozebrana, ale w porządku, tam się nic nie dzieje. Te wszystkie układy elektryczne czy mechaniczne w porządku. Olej wymienili, dalej nie pracuje. No finał był tego taki, całej tej, tej dniówki i tak naprawdę jeszcze przez cały dzień nie, nie uruchomiona została ta maszyna, tylko przyczyna była z, y, odkryta, bo żeby ją poskładać, to znowu trzeba drugi dzień. A przyczyna była bardzo prosta. Ten przycisk, który był u operatora, się po prostu zawiesił. Już szukam takiego przycisku, by wam pokazać. Nie wiem, czy mam nawet. Guzik, tak? Guzik, taki jak w, w maszynach właśnie przemysłowych. No nie mam pod ręką takiego, takiego guzika. Załóżmy, załóżmy, niech to będzie, niech to będzie to. Taki guzik po prostu włącz, wyłącz się zawiesił na pulpicie w tej klatce, gdzie ten operator siedział. No jak to odkryli, to myślałem, że ten kierownik wyjdzie z siebie. Cały dzień maszyna rozebrana, drugi dzień trzeba tą maszynę składać. A to chodziło tylko o ten, o ten, o ten, o ten guzik, tak? O ten guzik, że yy, yy, po prostu nie miał styku, tak. Bo wiadomo, no brud, olej wszędzie, wszędzie yy, przy takiej maszynie yy, Jakieś kawałki mm, wiórów, tak? Nic nie konserwowane, cały czas pracuje, pracuje, dopóki stanie. No i taka prosta awaria. Prosta awaria, prosty przycisk, nie dawał sygnału gdzieś tam dalej. No i jak nie dawał sygnału, no to maszynę nie można było uruchomić. Także od razu z tego, co słyszałem, poleciał im po premii. Yy... Chociaż z drugiej strony, jeżeli coś była taka awaria, yy, no zawsze patrzymy się od najprostszej yy, rzeczy, tak? Co może się uszkodzić, co może się yy, wydarzyć bez dużego rozbierania. A tu rozebrali całą maszynę, to całą, całą tą skrzynię biegów, która była jakby sercem tej, tej maszyny. No i też, też jest takie właśnie taka historia, gdzie też, nas, też uczy nas takich, e, takich zachowań, że nie od razu rozbierać i nie od razu mm, zakładać, że to i to jest zepsute, tak? To i to jest złe, to i to jest, coś tam się z tym dzieje, dlatego tam trzeba zobaczyć. No i też weryfikuje nas, naszą wiedzę. No prosty omomierz, sprawdzamy takie, takie przełączniki, takie guziki, sprawdzamy cewki w przekaźnikach, sprawdzamy jakąś prostą, yy, pro, jakieś zasilanie, tak, bo tam było dwadzieścia cztery wolty, yy, były jakieś takie inne dziwne napięcia, które też trzeba sprawdzić. Transforma-, transformator był tam dosyć duży, separacyjny. Także od najprostszych rzeczy yy, sprawdza się tak, by finałowo wykryć tą usterkę, nie od razu rozbierać wszystko po kolei. Dobra, także to wszystko. Nie zdążyłem, jak zwykle przy tych opowiadaniach, obrać tej całej miedzi. Będzie na następne opowiadanie. Także pozdrawiam. Zostawiajcie to, co potrzebne, bym osiągnął te upragnione tysiąc subów przez każdego youtubera. Wcześniej czy później wiadomo, że będzie Ta cyfra, jeśli chodzi o subskrypcję. A krytyków zachęcam do tego, by nagrywali i pokazywali swoje filmy na YouTubie. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.